Cześć! Zbliża się jesień, więc wspólnie z Allegro przygotowaliśmy dla Was aż trzy oferty w cenach poniżej cen rynkowych. Dwa prostowniki oraz żarówki. W sumie to mnóstwo żarówek. Jesienne oferty, jak widzicie. W opisie do tego filmu znajdziecie linki do ofert i przypominam, liczba przedmiotów w promocji jest ograniczona, a z konta Allegro można dokonać tylko jednorazowego zakupu w każdej z ofert. Powodzenia! Cześć, witam serdecznie. Samochód z nostalgią, tak się zaczął mail od Radka, w którym zaproponował mi test Forda M K trzy. Dobrze wiedział, co mówił, czy też co pisał, dlatego że tym samochodem jeździłem chyba najdłużej w swoim życiu. Ponad pięć lat przejeździłem właśnie Fordem Mondeo tej trzeciej generacji. Pod maską również miałem diesla, chociaż to akurat było T D C I, tutaj pod maską jest T D I, T D D I, ale to jest szczegół. Najważniejsza jest historia o tym samochodzie, którą podzieli się z Wami Radek. Zapraszam.
Cześć, mam na imię Radek, przyjechałem dla Was prosto z Pabianic, małego mieścina pod Łodzią. Samochód, jak widzicie, jest to Ford Mondeo M K trzy w wersji G I A z dwa tysiące pierwszego roku, T D D I sto piętnaście koni na button railu, czyli na starej pompie rotacyjnej. Samochód, który jest dla mnie naprawdę wyjątkowy, jest to mój drugi samochód, kupiony od rodziny. Zakupiony za nieduże pieniądze. Nie byłem do niego totalnie przekonany na samym początku. Ogląda, oglądałem go z przodu, oglądałem go z tyłu. Powiedziałem, no to nie jest totalnie mój gust, totalnie nie moje klimaty. Wsiadłem na jazdę testową z wujem, przejechałem nim się parę razy i ta, ten diesel już mnie odrzucił i ten moment obrotowy jego i to, że on jest taki w ogóle powolny i, i ciężki. Więc tak, samochód zakupiłem cztery lata temu. W momencie zakupu miał przejechane dwieście trzydzieści tysięcy. Przez te cztery lata zrobiłem nim około pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Przez ten czas tak naprawdę wymieniałem tylko i wyłącznie części eksploatacyjne, takie jak hamulce. Z zawieszeniem totalnie nic nie robiłem, jest tu oryginalne zawieszenie takie jak było przez te dwieście siedemdziesiąt tysięcy, więc w momencie jazdy testowej na pewno będzie można to sprawdzić, że samochód dalej płynie, dalej jest ten efekt. Po czym poznać, że to jest akurat konkretnie ten model? Przede wszystkim po znaczku G I A na tylnej szybce oraz po jasnym obiciu w środku, które jest bardzo rzadko spotykane. Na serwisach ogłoszeniowych widziałem chyba tylko i naprawdę jedną sztukę. Poza tym, jeśli chodzi o jakikolwiek tuning wizualny bądź tym, co jest pod maską, nie zmieniałem absolutnie nic, dlatego żeby uczcić pamięć o wuju, od którego, który był poprzednim właścicielem tego auta, więc jest to wersja G I A, natomiast z zewnątrz nie poznacie, czy jest to G I A, czy nie. Jest wszystko zachowane tak jak było. Odnowiłem tylko i wyłącznie felgi.
w, tak aby były w fabrycznym srebrnym kolorze i w zasadzie to wszystko. Więc tak, jeśli chodzi o to, co mamy pod maską, jest to, jak wspominałem, wersja T D D I sto piętnastokonna na starej pompie rotacyjnej, która nie ma, jak w przypadku u Zachara, wtryskiwaczy boszowskich, które niestety były wadliwe. Plusem ich było to, że miało, miało więcej, dawało to więcej mocy. Tutaj w tej wersji jest o tyle duży plus, że ten silnik jest totalnie bezawaryjny. W dwa tysiące pierwszym roku, kiedy Ford zaprezentował ten silnik, była to tylko i wyłącznie jego konstrukcja, nie było to, nie była to konstrukcja z koncernu P S A, więc tutaj absolutnie nic nie było wadliwe. Jedyne, co wymienialiśmy, to tak naprawdę dwumasę, co sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Spalanie waha się na poziomie w granicach siedem osiem litrów przez cały rok. Jeśli jeździ się spokojnie lub od czasu do czasu, kiedy trzeba, że tak powiem, zapierdzielać do pracy, no to wtedy można, że tak powiem, go przybutować. Wtedy na pewno przeczyści nam się troszeczkę wydech. Jeśli chodzi o jakiekolwiek wady, na pewno wspomniałbym tutaj o kolektorze turbo, który na pewno trzeba czyścić, oraz o wymianie oleju, którą robimy z reguły co dziesięć tysięcy, co jedenaście tysięcy kilometrów. Nieważne, czy jeździmy po mieście, czy nie, należy robić to co dziesięć jedenaście tysięcy i wtedy wszystko z tym silnikiem będzie w porządku. Jeśli chodzi o jakikolwiek tuning wizualny, we wnętrzu chciałem zachować to wszystko w oryginalnym stanie. Jedyne, co zmieniłem, no to w radyjko już na takie nowocześniejsze Pioniera, tak żebym mógł słuchać sobie muzyki, którą sam zrobię. Żebym miał też A U X, żebym miał U S B. Sterowanie oczywiście radiem z poziomu kierownicy też jest, natomiast nie jest ono kompatybilne z radiem, które sobie zamontowałem. Zamontowałem jeszcze taki może i głupi gadżet, bo to było bardzo charakterystyczne, jeśli chodzi o Mondeo. Ten taki stary dziadkowy zegarek tutaj. Znalazłem na O L X-ie faceta, który na zamówienie robi takie zegarki elektroniczne, w których pokazywany jest zegar, pokazywane jest ładowanie i taki po prostu znaczek Forda tutaj. Nie wiem, czy jedni mogą, jednym może się to nie spodobać, inni mogą uważać to za ciekawy gadżet. Uważam, że jest to w porządku, bardzo ładnie to wygląda i nie przeszkadza, nie razi to na pewno oka. Jeśli chodzi o samo wyposażenie, jest tutaj klimatronik, czyli automatyczna klimatyzacja, której nawet niektóre nowe samochody tego nie mają. Oczywiście skórzany podłokietnik, jasne obicie, tapicerka, która No, wydaje mi się, że jest dobrej jakości. Poza tym na drzwiach mamy y, totalnie lichy plastik. Jeśli chodzi o kierownicę, jest to kierownica naprawdę z bardzo dobrej jakości. Też nie wymieniałem jej, chciałem, żeby została tutaj oryginalna, więc ślady użytkowania i historii na pewno na niej są. Poza tym domontowałem jeszcze tylko dla polepszenia jakości audio takie syczki tutaj, głośniki wysokotonowe. Wywierciłem po prostu otwornicą tutaj dziury i poprowadziłem kabel, który jest dolutowany do fabrycznych głośników Forda, które swoją drogą brzmią naprawdę elegancko.
Czas na test dwumetrowca i od razu powiem, nieprzypadkowo w tym samochodzie spędziłem, można by powiedzieć, pięć lat, dlatego że ja się w nim doskonale mieszczę. Nad głową przestrzeni mam, no prawie że tyle. Względem kierownicy też jestem ustawiony doskonale, a to dlatego między innymi, że zakres regulacji kierownicy jest naprawdę imponujący, spory, więc wyciągając ją maksymalnie i podnosząc maksymalnie, no w zasadzie lepiej być nie może. I dlatego właśnie kiedyś był Ford Mondeo w garażu i to był tak bardzo długo. A jeśli chodzi o szarpanie plastików, to na dobrą sprawę to ja nie muszę tego robić, ani klamek, bo dobrze pamiętam, jak to było, więc całe to tworzywo przed kierowcą na konsoli jest miękkie, ugina się pod palcem. To prawda z jakiegoś powodu są dwie różne faktury, ale no, no, na, powiedzmy, że na dotyk jest to dokładnie to samo. Mniej więcej od tej linii zaczyna się już tworzywo e, twarde, natomiast to miękkie schodzi i to w Fordach zostałoby w pewnym stopniu, bo jak się tak wróci do nowszych generacji, nawet Mondeo, to, to tam też te miękkie tworzywa i one zrobiły się w pewnym momencie jeszcze bardziej takie plastyczne, schodziły naprawdę nisko, więc tutaj to tworzywo dochodzi aż do tego miejsca. Na górze drzwi jest już twarde, podłokietnik jest mocno taki sobie, właściwie to twardy, po prawej stronie on również jest niestety twardy i to też pamiętam. I tak to wygląda, jeśli miałbym jeszcze szarpnąć, to a tutaj akurat słyszę, że skrzypi. U mnie chyba nie skrzypiał. I tak jak z przodu nie musiałem właściwie wsiadać, żeby opowiedzieć Wam, jak tam się czuje dwumetrowiec, tak z przerażeniem uświadomiłem sobie, wsiadając do tyłu, że z tyłu ja w tym samochodzie nigdy nie siedziałem, bo zawsze byłem kierowcą. Słuchajcie, jest dobrze. Również z tyłu. Miejsca na kolana nie brakuje. Nawet gdyby miało zabraknąć trochę, to to obicie fotela kierowcy jest bardzo miękkie, więc na dobrą sprawę jest tutaj naprawdę jeszcze delikatny zapas. Nad głową zapasu nie ma, ale też garbić się nie muszę i jeszcze tapicerki podsufitki nad sobą nie dotykam.
Co jeszcze? Tunel na środku owszem jest, nawiewów owszem nie ma. Schowki, tak jak widzicie, za fotelami są, w drzwiach również są, więc można by powiedzieć, że wszystko, co w tamtych latach, a przypomnę, samochód dziewiętnastoletni miało być, światełko nad głową, to wszystko tutaj jest. Teraz spoglądam na kanapę, zwykle w tym miejscu mówię, oczywiście są też mocowania Isofix i ze zdziwieniem odkrywam, że tutaj mocowań Isofix nie ma. E, I nie wiem, czy u mnie były, chyba też nie było. No i zgadza się. E, Natomiast trzeba podkreślić jedną rzecz. dziewiętnastoletni samochód z jasną tapicerką wygląda po tym czasie jak nowy. Ktoś tu naprawdę dba o ten samochód.
Jak wspominałem wcześniej, jest to wersja liftback, więc y, wygląda trochę jak sedan, ale tutaj klapa bagażnika podnosi się razem z szybą, co daje nam ogromną przestrzeń bagażową, jak sami widzicie. E, można tu pomieścić naprawdę dużo, a co ciekawe, e, jeszcze tego nie testowałem, ale chcę to przetestować i pojechać z dziewczyną nad wodę i w momencie składania y, tylnych siedzeń można się wygodnie tutaj położyć i mamy dwumetrowe łoże. Także naprawdę jest to tutaj ogromna przestrzeń bagażowa i wydaje mi się, że każdy chłopak, który jeszcze będzie w stanie zakupić takie Mondeo, y, może to przetestować. No i tak to się robi. Jeden z takich makamentów u Forda, jeśli ktoś jest pedantem i lubi, żeby wszystko u niego ładniej świeciło, no to można tutaj spojrzeć, że ring z tylnych lamp, który tutaj się pali, jedna lampka nam zawsze będzie się przepalać co jeden, co dwa miesiące, ze względu na to, że po prostu to były starego typu żarówki, które były montowane w starych ciężarówkach. Więc dostać taką żarówkę, która posiada bolce na godzinie dwunastej i godzinie piątej jest bardzo ciężko. Teraz wszystkie żarówki P dwadzieścia jeden pięciowatowe są tak konstruowane, że są, oczywiście jest jedno ognisko, jest jedno ognisko, natomiast bolce do mocowania są na godzinie dwunastej oraz szóstej. I z tym niestety jest teraz problem, więc dla wszystkich użytkowników Mondeo polecam albo je wymontować, albo zamienić na lampy z Polifta.
Jak ja sprzedawałem swojego Mondeo, to pamiętam, że cena, przynajmniej moim zdaniem, była kompletnie nieadekwatna do tego, co ten samochód sobą reprezentował.
Dokładnie tak.
I chciałbym więcej, ale widziałem, że cenniki, ceny używanych generalnie były na bardzo Atrakcyjnym dla kupujących poziomie. Czy coś się zmieniło?
Nic się nie zmieniło, jeśli to... Kiedy, ile lat temu to było u Ciebie?
Oj, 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 to było, no to było ponad dziesięć lat temu.
dziesięć lat temu, no to przez te dziesięć lat absolutnie nic się nie zmieniło. Jeśli mamy zakupić takie Mondeo, jak tutaj prezentowane na materiale, myślę, że za sześć i pół tysiąca będziemy w stanie coś takiego nabyć. Jeśli w ogóle uda nam się coś takiego nabyć, ponieważ takie Mondeo to jeżdżą, jeżdżą, pracują i jeżdżą i nikt tego sprzedawać nie chce.
No właśnie, z jednej strony nikt sprzedawać nie chce, a więc musi się mu zaoferować odpowiednio większą kwotę, żeby zechciał, a z drugiej strony to i tak są bardzo niskie kwoty.
Tak. Tak, więc na rynku, na rynku właśnie samochodów używanych, jeśli chodzi o Forda Mondeo, to jest taka dziura tutaj, nie wiadomo jak, gdzie go sprecyzować. Czy go sprecyzować w kategorii samochodów yy, średniej klasy, znaczy niskiej klasy, czy, czy nie wiem nawet, szczerze mówiąc, dlatego, że w dwa tysiące pierwszym roku uważam, że to był, yy, to było najlepsze auto yy, w średniej klasie.
Ja pamiętam, jak ja kupowałem ten samochód, to w salonie Forda, w salonie Forda była gazetka, w której było, był ranking najlepiej prowadzących się samochodów tej klasy. Tak. I Ford Mondeo był tym numerem jeden. I, I to nie było przereklamowane, to była prawda i myślę, że nadal jest prawdą, bo Fordy generalnie rewelacyjnie się prowadzą, a biorąc pod uwagę, że to nie był Focus, tylko poziom wyżej z ciężkim silnikiem diesla z przodu, to nie musiał, a jednak się prowadził doskonale. Więc pod tym względem absolutnie się zgadzam, to jest samochód jak na tamte czasy wyjątkowy. I w czym upatrujesz właściwie takiego rozjazdu pomiędzy ceną a tym, ile ten samochód daje, bo daje nieporównywalnie więcej.
Daje przede wszystkim niesamowite, niesamowitą frajdę z jazdy i to, jak się w nim płynie. Kiedy...
Ej, to ty mówisz o, to, o tym samym samochodzie, którym przyjechałeś? sto piętnaście koni?
Ciężko aż powiedzieć. Na pewno ten samochód sprawia, że nie chce się nim tak mocno szarżować, ale kiedy trzeba się gdzieś spieszyć do, czy na studia, czy, czy do pracy, czy do dziewczyny, to, to, może, to może naprawdę zaskoczyć.
No i teraz biorąc pod uwagę, że masz tak wiele za tak niewiele, co kupić dalej?
Ford zaraził. Zaraził, zaraził i zaraził. Jeszcze raz.
W dwa tysiące dwudziestym roku mówienie, że Ford zaraził, zaraził, zaraził nie brzmi dobrze, ale okej.
Znaczy zaraził pozytywnie, zaraził, zaraził na pewno pozytywnie yy, frajdą z jazdy i tym, że no tak, rzeczywiście, rzeczywiście. <laughs> Ale wpadka.
Parę słów na zakończenie dla wszystkich tych, którzy chcieliby jeszcze przeżyć tą nostalgię w tym samochodzie. Jeśli uda Wam się zakupić dobry egzemplarz, zwracajcie przede wszystkim uwagę na, na, na nadwozie tego samochodu, które często ludzie zaniedbują. To nie jest tak, że karoseria była niskiej jakości, po prostu ludzie zaniedbywali to, a należy to przede wszystkim co rok zabezpieczać, tak? Jeśli będzie się to zabezpieczało, to nic z naszą podłogą się nie stanie. Jeśli znajdziecie jakieś ubytki, też również da się to wypełnić, zabezpieczyć oraz nie martwcie się tym, że ktoś Was y, skarci za to, że jeździcie Fordem Mondeo. Z pewnością wszystkie osoby, które wsiądą do niego do środka, przejadą się choćby ponad piętnaście kilometrów, poczują tą frajdę z jazdy, przestrzeń oraz to, jak pięknie gra audio, które jest w środku.
Przyznam się, że poczułem teraz takie ukłucie, jak usłyszałem, że skarci, bo ja rozumiem, że ten samochód może być niedoceniany, ale hejtowany? Zdarzyło ci się?
Zdarzyło się paręnaście razy, kiedy znajomi, a to jeden ma Hondę, drugi ma B M W, trzeci ma Audi. No, tak to było. I z reguły, kiedy zobaczyło się, że jeździ się Fordem Mondeo, no to zaraz, e, co ty, co to za dziadkowóz, weź, weź mnie to stąd. Nigdy bym w życiu czegoś takiego nie kupił.
A ty, a ty dobrze wiesz.
Tak. Na pewno pierwszy raz, kiedy wsiadłem do Forda Mondeo, to tak zadawałem sobie pytanie, czy na pewno chcę to auto, czy będę chciał, będę chciał nim dalej jeździć, czy, czy będzie mi służyć tak jak trzeba. Myślę, że jest to kwestia dbania o auto, o każde auto, jakie się posiada, a ono odpłaci się nam kilkakrotnie. W tym przypadku odpłacił mi się naprawdę mega dużą wygodą z jazdy oraz kompatybilność, do, czyli praktycznie służył mi do wszystkiego, do, do dojazdów na, na studia, gdzie dziennie robiłem po czterdzieści, te, po czterdzieści kilometrów w jedną i w drugą stronę. Na pewno mogłem nim przewozić sprzęt jako osoba grająca po eventach firmowych. Służył on naprawdę do wielu rzeczy. Nie było też problemem, żeby jechać w trzy osoby nad morze ze znajomymi i zapakować się elegancko, mając jeszcze dużą, dużą przestrzeń bagażową i, i wziąć coś, coś jeszcze ze sobą. Myślę, że e, kupiłbym to auto ponownie, jeśli dostałbym je w takim stanie, w jakim mam je teraz. Zachęcam na pewno wszystkie osoby po zakupie takiego auta na Mondeo M K trzy Polska. Zachar wspominał wcześniej o, e, o gazetce, w której wspominano, że w, w Ford Mondeo jest to numer jeden z samochodów obecnie kupowanych w tamtych latach. I miał rację, i sama gazetka też miała rację, ponieważ Jazda, jazda tym samochodem jest, jest naprawdę, sprawia dużo frajdy. Mając, mając diesla, dodatkowo jeszcze nie musimy się, i tą wersję T D D I sto piętnaście koni, nie musimy się naprawdę martwić o, o, o cokolwiek tak naprawdę. Jeśli dwumasa jest w dobrym stanie oraz łańcuch, tutaj, tutaj zresztą mamy łańcuch, więc nie musimy się martwić tak naprawdę o żadne wymiany. Jedynie trzeba pamiętać o tym, aby wymieniać ten olej co, co jedenaście tysięcy kilometrów.
E, pamiętam, że kiedy pierwszy raz wsiadłem do Mondeo M K trzy z dieslem, to jak próbowałem ruszyć, to mi zgasł. Jak za drugim razem próbowałem ruszyć, to mi zgasł. I za trzecim też. I sprzedawca się uśmiechnął, mówi, wszystkim gaśnie. Okazało się, że tam było coś w mapie, co powodowało, że moment obrotowy przy niskich obrotach był zbyt niski. Była później wgrana jakaś nowa mapa silnika, co sprawiło, że ten moment wzrósł i łatwiej było ruszać. Tym niemniej nie był to pod tym względem zbyt łatwy samochód i teraz przed chwilą mało mi nie zgasł i to jest chyba podobna historia. W każdym razie tym razem przynajmniej nie zgasło i możemy sobie teraz posłuchać dzięki temu tego kochanego klekotu. Och, ale go wkręciłem na cztery tysiące. Jedziemy. No co ja mogę powiedzieć? Przyspieszać to przyspiesza, nawet i sto piętnaście koni. Tutaj jest potężny moment obrotowy, wystarczający do tego, żeby jeździć dynamicznie i za to ten samochód bardzo lubiłem. E, ale ten swój samochód lubiłem jeszcze za jedną rzecz. Fantastyczną, bardzo precyzyjną skrzynię biegów, której ten samochód z jakiegoś powodu nie ma. Nie wiem, co się dzieje, może to jest inna skrzynia biegów, może ta miała ciężkie życie, ale to, co tutaj czuję, to jest takie, jak to się mówi, mieszanie kijem, nie wiem, w garnku z miodem, a nie zmienianie jasne, czytelne biegów, więc to jest trochę słabe. Słabe jest też wyciszenie, co słyszycie i ja jeżdżąc swoim T D C I w zasadzie spędzałem długie godziny stojąc w korkach i przekonując siebie, że ten klekot to jest to. To jest poważna maszyna, mocny silnik pod maską. On musi klekotać i tak ma być. Gdyby nie klekotał, to by nie było to samo. Nie udało mi się. Nigdy siebie nie przekonałem. Do końca mi klekotał i ten robi to samo.
Natomiast no, to, za co ja lubiłem ten samochód, to za to, jak on się fantastycznie prowadził. No i to jest to, i to jest to. Nieważne, że wielki, nieważne, że ciężki dosyć przód, przecież diesel. Nieważne, że to nie jest samochód do pokonywania ostrych zakrętów, bo przecież to jest rodzinne, duże, praktyczne auto. Wszystko jest nieważne. To jest Ford, który jest świetnie zawieszony. Z definicji Fordy mają świetne zawieszenie i który nie boi się ostrych zakrętów. Czekaj, żeby pięćdziesiąt to ja muszę wbić. <laughs> No i tyle. No, zrobił, pokonał te dwa zakręty od niechcenia. Ja widziałem, że tak będzie. I ja wiem, że te, te, te samochody tak mają. Natomiast tutaj ten ma jeszcze coś, czego ja nie miałem, mianowicie szybki zakręt. No teraz na przykład tego nie robi, ale podczas jazdy czułem bardzo delikatny, śladowy na samym końcu, ale jednak opór na kierownicy, który trzeba było przełamać w jedną stronę i potem w drugą stronę znowu się pojawił na końcu, więc nie, to jest taki szczegół, który też różni moją wersję, która jeździła w zakrętach bez żadnych zakłóceń od, od tego egzemplarza. Poza tym tak, pamiętam te wibracje, te drgania, ten klekot. Tak jak powiedziałeś, zamykając bagażnik, tak to się robi. No właśnie, tak się robi samochody rodzinne, pojemne, pakowne, duże, które jednak nie są nudne. Podczas jazdy dają radość nie tylko wszystkim na tylnej kanapie, czy, czy też no, na tylnej kanapie, swoją drogą, ale <laughs> e, nie tylko podczas jazdy jako pasażer, ale też kierowca dobrze się bawi, dlatego że ten samochód doskonale skręca. I e, lata mijają, a on wciąż nawet na tle samochodów nowoczesnych, jak na te gabaryty, jeździ fantastycznie.
Także jeśli, yy, drogi właścicielu lub właścicielko nowego Mondeo, jeśli będziesz chętna zakupić takie auto, z pewnością Ci polecam. Za małe pieniądze możesz otrzymać naprawdę wiele.
Ulżyło mi, bo zaraz pomyślałem, że po, zaraz powiesz, jeśli drogi właścicielu chcesz, to jest to na sprzedaż. <laughs> Brzmiało jak początek niezłej reklamy. E, dobrze, żartowałem. E, dziękuję za zaprezentowanie tego samochodu. E, bardzo mi było miło znowu się spotkać z M K trzy i jakby troszkę się przemieścić w czasie. Taki wehikuł czasu dla mnie to był na jedną krótką chwilę. Całkiem to było miłe spotkanie. Wam również dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!